Zdarza się, że łagodność jest związana z temperamentem człowieka. Człowiek flegmatyczny to człowiek taki łagodny, poruszający się nie za szybko, wypowiadający dosyć powoli swoje kwestie i decydujący się, ale nie od razu, żeby coś podjąć. Oczywiście łagodność to nie jest jedynie domena ludzi flegmatycznych. Łagodność to jest cecha człowieka pokornego, to znaczy takiego, który coraz bardziej rozważając swoje życie, uznaje prymat i panowanie Pana Boga. I takimi narzędziami, którymi właśnie człowiek pokorny się posługuje po to, żeby okazywać łagodność, jest umiejętność słuchania, jest umiejętność odpowiedniego mówienia. To jest taki stan duszy, który powoduje, że człowiek poprzez swoje postępowanie wprowadza w ten świat dobro.